dziewiętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, w Wigilię żydowskiego święta Pesach, na teren dzielnicy żydowskiej w Warszawie z dwóch stron, od ulicy Nalewki oraz od skrzyżowania ulicy Gęsiej i Zamenhofa, wjechały oddziały niemieckie. Ich celem była ostateczna likwidacja żydowskiej dzielnicy w Warszawie. W zasadzie było to zwieńczenie działań podejmowanych przez Niemców od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, od tak zwanej Wielkiej Akcji. Ku swojemu zdziwieniu Niemcy natrafili na opór. Przede wszystkim byli to młodzi ludzie, bojownicy zrzeszeni w Żydowskiej Organizacji Bojowej oraz Żydowskim Związku Wojskowym. Znali oni częściowo plany niemieckie, spodziewali się tego, że nastąpi likwidacja dzielnicy. W związku z tym przygotowali się właśnie po to, żeby stawiać opór Niemcom. Ludność cywilna od dziewiętnastego kwietnia przebywała przede wszystkim w schronach i bunkrach. Działania powstańcze, a także ich pacyfikowanie przez Niemców trwało do połowy maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Za symboliczny koniec powstania w getcie warszawskim uznaje się wysadzenie synagogi wielkiej na ulicy Tłomackie, które nastąpiło szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Po wyprowadzeniu ukrywających się tam jeszcze Żydów, teren getta warszawskiego został zrównany z ziemią. Powstanie w getcie warszawskim jest największym symbolem oporu Żydów przeciwko zagładzie, przeciwko zagładzie współbraci zgotowanej przez Niemców w okresie drugiej wojny światowej.
Nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę.
Nie zstąpi duchu.